Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w tym już drugim vlogu adwentowym. Dzisiaj powiemy sobie o chorobliwej ambicji. Tak, brzmi strasznie, może <laughs> brzmi dziwnie, może ktoś myśli, to na pewno mnie nie dotyczy, ale żebyście się nie zdziwili, <laughs> bo ja też tak myślałam, że to mnie nie dotyczy, ale jednak no, miałam z tym problem i może mam trochę, właśnie muszę nad tym pracować, nad tym porządkiem w mojej głowie, nad takim opanowaniem, nad rozeznaniem tego, w co rzeczywiście mam włożyć energię, <laughs> tak, i siły, gdzie mam mieć te ambicje skierowane, bo okazuje się, że nawet ja, która myślałam, że nie mam z tym problemu, właśnie mam bardzo duży problem z tymi różnymi ambicjami w rzeczach, które niekoniecznie są <laughs> wolą Bożą dla mnie. Więc kochani, no zapraszam Was do tego filmu. Zacznę od fragmentów, które mnie dotknęły właśnie i zachęciły do przemyślenia tej kwestii. Słuchałam sobie te fragmenty w formie audiobooka. Na YouTubie też możecie znaleźć właśnie edycję Świętego Pawła audio i można sobie posłuchać na przykład listów Pawła. Ja właśnie słuchałam listów i w liście Pawła do Galatów 5, w rozdziale 5, gdzie Paweł mówi o uczynkach ciała i owocach ducha, właśnie pojawia się słowo o tej chorobliwej ambicji. Otóż powiadam, postępujcie według ducha, a nie będziecie spełniali pożądań ciała, gdyż ciało pożąda wbrew duchowi, natomiast duch przeciwko ciału. Jedno przeciwstawia się drugiemu, także czynicie to, czego nie chcecie. Jeśli jednak duch was prowadzi, nie jesteście pod prawem. Uczynki ciała są wiadome. Cudzołóstwo, nieczystość, rozwiązłość, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, kłótnie, zazdrość, gniew, chorobliwa ambicja, waśnie, rozłamy, zawiść, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Dlatego powtarzam to, o czym mówiłem już wcześniej. Ci, co tak postępują, nie posiądą Królestwa Bożego. Potem mamy owoce ducha z kolei, ale ja przejdę jeszcze do drugiego fragmentu właśnie Jakuba, list Jakuba, rozdział 3. Jeśli ktoś z was jest mądry i rozsądny, to jest od wersetu 13, niech tego dowiedzie swoim nienagannym postępowaniem, czynami pełnymi delikatności i mądrości. Jeśli natomiast wasze serce napełnione jest chorobliwą zazdrością i rywalizacją, to nie wywyższajcie się nad innych i nie kłamcie wbrew prawdzie. Taka mądrość nie pochodzi z nieba, ale jest przyziemna. Kieruje się tylko zmysłami i jest diabelska. Gdzie bowiem panuje zazdrość i chorobliwa ambicja, tam jest niepokój i wszelkie przewrotne działanie. I potem właśnie znowu, tak jak tam w liście świętego Pawła, te uczynki ciała, między innymi chorobliwa ambicja, jest przeciwstawione owocom Ducha Świętego, tak tutaj właśnie mamy tą mądrość diabelską Taką zmysłową, światową, między innymi właśnie ta chorobliwa ambicja, tutaj jest przeciwstawiona tej mądrości od Boga, która jest czysta, przynosi pokój, życzliwa, wyrozumiała, uległa, pełna miłosierdzia, dobrych owoców, bezstronna i bez obłudy. Polecam sobie przeczytać to dokładnie. Tu już widzicie, <laughs> kolejna Biblia. Moja w ogóle dużo moich Biblii tak wygląda, że jest sklejonych, bo <laughs> się po prostu rozsypują od tego otwierania. W każdym razie, wracając do tematu chorobliwej ambicji, to w ogóle to słowo greckie, bo też szukałam, co oznacza to słowo greckie. I to słowo greckie, to sobie zapisałam, oznaczało najpierw pracę zarobkową, potem pracę zarobkową dla pieniędzy, a w polityce oznaczało takie egoistyczne ambicje i wręcz dążenie po trupach. <laughs> Tak, że na czymś bardzo, bardzo zależy, tak, danej osobie i po prostu jest w stanie zrobić wszystko, żeby to osiągnąć. W innych tłumaczeniach możecie zobaczyć, że właśnie trochę inaczej to jest przetłumaczone, ale no mnie jakoś to słowo chorobliwa ambicja bardzo dotknęło. I powiem Wam, że właśnie nie skojarzyłam tego od razu, tak od razu mi to nie kliknęło, że to jest mój problem, ale usiadłam na modlitwie i powiedziałam: Boże, właśnie widzę, że nie mam radości. Tak jakoś ostatnio zobaczyłam w sobie ciągle takie zagodnienie, taki smutek, częste popadanie w takie dołki właśnie w tym całym zabieganiu i pomyślałam sobie, kurczę, przecież nie jakby, gdzie jest ta radość od Ducha Świętego? Jakby co się stało z tym moim życiem duchowym, z tą moją duszą, że czuję się ciągle taka przywalona, nie mam tej radości. I jak się modliłam, to właśnie powiedziałam: Boże, pomóż mi, chcę to zmienić, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co jest ze mną nie tak, co muszę zmienić w moim życiu, ale pomóż mi. I to jest super, bo to jest kolejny raz, kiedy się przekonuję, że Pan Bóg autentycznie ma taką moc, jakby widzi nas, słyszy nas i ma taką moc pokazać nam te rzeczy, które musimy zmienić. I trafiłam w ogóle na takie kursy Agnieszki Stefaniuk, która prowadzi taką stronę Family Fun by Mom, <laughs> która jest mamą 7 dzieci i ona ma taki kurs o radości. I właśnie kupiłam sobie ten kurs i sobie zaczęłam słuchać i jedna rzecz, jeden taki punkt był o tym, jak właśnie dbać o radość, że musimy dbać o naszą duszę i ona powiedziała na temat umysłu, że w naszym umyśle pracują rzeczy, które my wcześniej oglądamy, tak? Czyli karmimy się jakimiś rzeczami, potem te obrazy autentycznie pracują w naszym umyśle i nas przywalają. Właśnie ona wręcz takie pytanie zadała, czym karmisz swój umysł, że potem jesteś taka przywalona, taka zmęczona? Co w tobie tak pracuje? I wtedy nagle jakby tak mnie olśniło mnie, że ja właśnie karmię moją głowę takimi Zdjęciami, obrazami, tak, jakimiś rolkami na Instagramie, które mają mnie inspirować, ale tak naprawdę powodują, że ja zaczynam mieć bardzo wysokie ambicje dotyczące bardzo różnych dziedzin życia, w których niekoniecznie, <laughs> wiecie, muszę być mistrzem, w których niekoniecznie to musi wyglądać tak jak na tych rolkach. I najpierw mi się wydawało właśnie, że no przecież właśnie ja się tylko motywuję, ja się tylko inspiruję, ale Bóg mi pokazał, że nie, że przez to, że ja się tak bardzo karmię tym, a mniej karmiłam się ostatnio modlitwą, mniej się karmiłam właśnie Słowem Bożym, to właśnie gdzieś ta równowaga została poważnie zachwiana i zaczęły we mnie pracować te obrazy, które gdzieś tam automatycznie sobie obrałam za jakiś cel, tak? I w różnych dziedzinach życia, w różnych dziedzinach życia. Bo czasami to jest tak subtelne, <laughs> że naprawdę dla mnie to było bardzo trudno zauważyć. Ale zobaczyłam, że w różnych kwestiach, na przykład w treningach <laughs> ja sobie zaczęłam ściągać, wiecie, jakieś obrazy, filmy właśnie z dziewczynami, które tak super trenują od wielu lat, żeby się zmotywować. I ja już, pomimo tego, że ja nie ćwiczyłam większość mojego życia i ćwiczę dopiero tam od półtora roku, tak, od ponad roku, to ja już chciałam być taka jak ona, wyglądać tak jak one, być taka silna jak one. Też już chciałam stawać na głowie, już robić to czy tamto. Zapisałam się na różne treningi i w pewnym momencie stwierdziłam, no nie jestem w stanie, cały czas nie dociągam do tych dziewczyn, które są w grupie, które już ćwiczą od jakiegoś czasu albo po prostu są w lepszej formie <laughs> fizycznej niż ja. I ja też chcę taka być. I wiecie, zwiększyłam sobie jeszcze ilość treningów. Stwierdziłam, będę więcej ćwiczyć, no to będę silniejsza, szybciej dojdę do tego celu swojego, do tego obrazu, który miałam w głowie. No i się okazało, że nie. Okazało się, że zwiększyłam ilość treningów i miałam 2 razy więcej kontuzji. I wiecie, jak w pewnym momencie, nie wiem, 2 czy 3 razy spadłam po prostu prawie na głowę, czy spadłam na głowę, albo Bogu dzięki tak, że nic mi się nie stało. Bo ja tam też chodzę na taką gimnastykę, no tak czy owak, po prostu to mną tak wstrząsnęło, że jak jechałam <laughs> samochodem i zobaczyłam, że mam spuchniętą kostkę, <laughs> spuchnięty nadgarstek i jeszcze poleciałam na głowę i po prostu pomyślałam sobie, Boże, jakby co ja robię? Co ja robię? Przecież czy o to mi chodziło? Przecież ja tylko chciałam zadbać o kręgosłup, chciałam tylko wzmocnić swoje ciało, a po prostu tak zaczęłam siebie dociskać w tej kwestii. I wiecie, to jest, widzę, że to naprawdę jest w różnych kwestiach mnie dotyczy, w różnych sferach. Czy to jest porządek na przykład, że oglądam sobie te filmiki, jak mamy porządkują i sobie postanawiam, że już teraz musi być super porządek tu i tu, jak nie, to się frustruję. Jak właśnie mi nie wychodzi tak jak ja to sobie wyobrażam, że powinno mi wychodzić, to jestem sfrustrowana. A wiadomo, że zajmujemy się różnymi rzeczami i po prostu no nie mamy czasu <laughs> tyle na wszystko. Zaczęłam uczyć się robić na szydełku i ja już sobie wyobraziłam, już miałam obraz, że ja każdemu daję prezent na święta zrobiony na szydełku. I po prostu to można się autentycznie zajechać. <laughs> Jeżeli, wiecie, ktoś, no właśnie, ma dużo różnych obowiązków i naprawdę jeszcze my z Mikołajem teraz mamy takie dodatkowe, no fajne projekty, ale które też zajmują nam dużo czasu, <laughs> o których Wam pewnie też powiemy niedługo.
Po prostu dużo jakichś takich wyjazdów ostatnio, no to po prostu człowiek żyje w ciągłej frustracji i w takim niezadowoleniu, bo myśli, że to szczęście osiągnie dopiero wtedy, kiedy spełni tą swoją wizję, <laughs> tą swoją wizję. I wiecie, w tym momencie mam tak, że ja nie mogę wchodzić. Ja nie mogę wchodzić. Jak widzę, że dziewczyny z grupy wrzucają jakieś zdjęcia, ja nie mogę tego otwierać, bo po prostu wiem, że będę to strasznie przeżywać, że na przykład opuściłam jakiś trening, bo Pan Bóg też to mi pokazał, że ja na przykład się zastanawiałam, co ja mogę odpuścić, co mogę zmienić. I Pan Bóg mi pokazał parę takich kwestii, między innymi właśnie kwestie tych treningów. I wiem, że może nie wszystkie osoby <laughs> mają z tym problem, bo jakby ja też, wiecie, jeszcze 1,5 roku temu ja w ogóle nie ćwiczyłam, ale to jest taki przykład, że ja stałam do modlitwy i stwierdziłam, Boże, ja nie mogę z niczego zrezygnować, <laughs> wszystko jest potrzebne w moim życiu. I Bóg zaczął mi pokazywać, no nie, z tego możesz zrezygnować, z tego możesz zrezygnować, z tego możesz zrezygnować. I wiecie, ja po prostu się rozpłakałam i myślałam sobie, nie, nie, ja nie mogę opuścić żadnego treningu, bo wtedy będę z tyłu, ja nie mogę, no przecież tak chciałam te prezenty zrobić, tak to sobie zaplanowałam i wiecie, właśnie było mi tak ciężko rozstać się z tymi moimi pomysłami, z tymi moimi obrazami, ale powiedziałam, okej, Boże, na tej modlitwie autentycznie mogę powiedzieć, że tak jak wcześniej nie miałam <laughs> zdolności, żeby zrezygnować z czegokolwiek, co sobie wymyśliłam, to udało mi się, jakby stwierdziłam, dobra, zrezygnuję z tego, z tego, napisałam, <laughs> do kogo miałam napisać, anulowałam tam no, takie karnety niektóre, które miałam, stwierdziłam, że trochę muszę to przeorganizować, zwłaszcza teraz na tym etapie życia, na jakim jesteśmy, gdzie ja muszę być więcej w innych miejscach. I najlepsze jest to, że pierwszy dzień było ciężko, <laughs> rozpaczałam bardzo, <laughs> tak w sensie, no było mi przykro, ale powiem Wam, że to przyniosło taki pokój, Boże, to przyniosło taki pokój w moje życie, że zastanawiam się, jakim cudem, jak to jest, że człowiek sam na to nie może wpaść i że dopiero po modlitwie z trudem z tego zrezygnowałam, a to wniosło tyle pokoju, tyle spokoju w moje życie. I wiecie, nawet teraz jak sprzątam, to już nie mam takich ambicji jak wcześniej, bo sama też mam dużo takich złych nawyków związanych ze sprzątaniem, tak? I tego też nie da się zmienić od razu, ale właśnie mam takie postanowienie, że nawet jak się źle czuję, nawet jak nie jestem w stanie zrealizować tego planu ambitnego, który sobie zaplanowałam, to chcę właśnie robić dobro. To też mówiła ta Agnieszka Stefaniuk, żeby robić dobro, żeby to był naszym celem, że coś, wiecie, popchnę do przodu, <laughs> na przykład w łazience udrożnię zlewy i rury po prostu, bo mnie wkurza już ta woda tak tam w tym zlewie stoi i to będzie takie moje wyjście do sprzątania łazienki następnego dnia, tak? I potem jakby takie małe, drobne ułatwienia, że człowiek coś tam zrobi i już jest łatwiej potem właśnie sprzątać, już jest trochę milej.
I właśnie cieszę się teraz, obecnie jestem na etapie cieszenia się z takich drobnych usprawnień, właśnie z tego robienia dobra, że to jest takie najważniejsze, nawet jak tych moich ambitnych celów właśnie nie mogę zrealizować, że to nie jest najważniejsze, bo jakby w pogoni za tymi moimi celami naprawdę łatwo stracić całą radość swoją, a okazuje się często, że one wcale nie są wolą Bożą dla mnie, że właśnie muszę wrócić do Boga i zapytać: Boże, jakby co jest Twoim planem dla mnie? Bo to też mnie dotyka, że Bóg jest naszym Stwórcą. On sam przedstawia się w Piśmie Świętym, tak, na przykład jako gliniarz, tak? Dobrze mówię? Gliniarz, <laughs> ten, który robi te wszystkie dzbany. I właśnie On tworzy naczynia w konkretnym celu. Bóg nas stworzył, nasz Stwórca nas stworzył w konkretnym celu, do robienia konkretnych rzeczy. Pismo Święte właśnie o tym nam mówi, że Bóg nas stworzył, tak, do wykonania dobrych uczynków, tak, które nam z góry zaplanował. Tutaj wrzucę, skąd to jest fragment. I właśnie to jest ważne, że my jesteśmy stworzeni w jakimś konkretnym celu, nie żeby robić wszystko. <laughs> Jak powiedziała ostatnio moja koleżanka, to nie jest wasza historia. <laughs> Właśnie, co jest tą moją historią? Co jest tą moją historią, którą Pan Bóg dla mnie zapisał? Co jest Jego zamysłem, Jego zamiarem dla mojego życia? Po co On mnie stworzył? Do jakich dobrych uczynków? Bo nie do wszystkich. <laughs> Może nie będę akrobatką, <laughs> nie będę, wiecie, jakąś youtuberką, która ma zawsze super zmontowane filmy po prostu i codziennie wrzuca. I też, wiecie, to jest kolejna moja wizja, z którą muszę się rozstać, z tymi super zmontowanymi, ciekawymi filmami, bo nie mam czasu montować, nie mam czasu przygotowywać się tyle do tych filmów, więc albo ich w ogóle nie będzie, albo trochę spuszczę z tonu, trochę nauczę się pokory w tym wszystkim. Może właśnie Bóg nie stworzył mnie wcale do tego, może stworzył mnie do czegoś innego. I zachęcam Was do stanięcia na modlitwie i do porozmawiania z Panem, <laughs> z naszym Bogiem, właśnie do czego On nas stworzył. Czy rzeczywiście to, co robimy w życiu, czy to, do czego dążymy, to, co właśnie gdzieś tam w naszej głowie powstało, być może pod wpływem karmienia się właśnie tymi różnymi filmikami, czy to rzeczywiście jest Jego wola? Nie? Czy to nie jest tak, że to nas po prostu zajeżdża? Zajeżdża nas totalnie i zabiera nam radość, zabiera nam pokój, zabiera nam możliwość bycia szczęśliwym dzisiaj. Bo to jest bardzo ważne, bo to jutro może naprawdę nigdy nie nadejść. Więc, kochani, z tym Was zostawiam. Z Bogiem! Trzymajcie się, dobrego dnia.